Witam serdecznie w drodze nad rzeczkę. Dzisiaj poszukiwanie kleni, kleni głównie na smużaczki. Słoneczko jakieś się przebija. Wiatr minimalnie tu mi zawiewa, ale mam nadzieję, że coś się wydarzy, jakieś rybki zapozują. Zapraszam do oglądania, lajkujcie, komentujcie i przy okazji taka prośba, e, komentujcie, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście taki, e, taki odcinek, gdzie omawiam, co składa się na sukces przynęty. Myślę, że to jest taki wspólny mianownik do każdej przynęty. Mam taki pomysł, żeby z własnego doświadczenia e, troszeczkę opowiedzieć właśnie co, jakie czynniki składają się na sukces przynęty. Jeżeli jesteście zainteresowani, piszcie w komentarzach, a ja właśnie tak myślę, jako że się zbliżamy do tysiąca subików, to właśnie chciałbym, taki mam pomysł na taki filmik. Zapraszam do oglądania i widzimy się za chwilę.
Siedzi. O, fajny. Nawet dosyć fajny. O, jest. Jest. No, taka czterdziestka. Myślę piątka. Spokojnie. Grubiutki, ładnie zażar. Ładnie zażar. I do wody. I do wody. Jest git. Siedzi. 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 O! Czterdziestaczek. Czterdziestaczek z plusikiem. Fajny, gruby. Spaduwa. Dobra. Siedzi. Oko. Ale zebrał. Nie gadaj nic. Bo nagrywam. Ale ładny. O, jest trzeci dzisiaj. Dobra.
O. Kleni?
O, klenik, czekaj chwilę. A, taki fajny czterdziestek z plusem.
O kurwa. To wyślij fotkę.
Taka rybka. Dobra, spadaj.
A siedzi. Siedzi. Pokazał się raz i wyszedł do bika. Fajna ryba to jest. Fajna ryba. Podbierakowo-zdjęciowy. Dobra, jest. Jest fajna ryba. Okej. Podbierakowo-zdjęciowy. Bik szerszeń. O, taka czterdziestka piątka. Taka czterdziestka piątka. O, ładnie przydzwonił. Dobra, dobra. Ładnie przydzwonił. Dobra, robię fotę i widzimy się za chwilę. To jest piękny kleń. Piękny kleń. Nie w tą stronę. Tam na wodę, tak. Ładnie zebrał bik szerszenia. No to jest git. Ach, nie wciął się. Nie wciął się. Ale wyszedł. Się kręci. Siedzi. Ale fajnie. Przydzwonił. Chciałem spojrzeć. Chciałem spojrzeć na, na kamerkę.
Jak ty jesteś wczepiony? A chyba od zewnątrz to cię wezmę pod wyraczek. No patrzcie. Cholerna siatka się tu. Dobra, jest. Jest. No, od zewnątrz chyba był, bo Big Szerszeń się zaraz w siatę zaczepił i się wyrwał z ryja. No, ale ten jest mniejszy. Jaka czterdziecha. Podejrzewam. Proszę bardzo. I tego zaraz uwolnimy. Bez sesji zdjęciowej. Nie. Tu nie. Tutaj, o, poszedł jak torpeda. No to super. Ach, nie wciął się. Nie wciął się, widziałem ten ryj. Biały. Sieć. O, fajne. Fajne. O, fajne. A taki czterdzieści osiem. Myślę siedem osiem. Nie będę mierzył. Fajna ryba. Fajna ryba. Spadła. Nie będę mierzył. Dobra. Mm, O, siedzi. O, ale przyładował. Ale przyładował. Co to za ryba? Ale idzie dnem. Ale idzie dnem. Albo się gdzieś jakoś podczepił przy braniu. Fajna rybka. O, no, z zewnątrz się zaczepił, ale jest fajna ryba. O kurde. Z zewnątrz się zaczepił. Ale to będzie chyba piątka. To będzie chyba piątka, jaki grubas. Jaki grubas, no dobra. Dobrze. Z dalekiej wrzutki. Sprawdzę tylko, ile on tu ma. Ciekaw jestem, ile to ma. O kurde, to będzie piątka. Jest pięć dyszek, nie wiem, czy widać. No nawet tak wyraźnie pięć dyszek. Dobra. To trzeba sobie zrobić fotę. Ale ładnie zebrał, ale szedł dnem. Ale szedł dnem. Dobra, widzimy się za chwilę. Jest piąteczka. Jakby nie patrzeć, druga w tym sezonie. No patrz, nie chcę tu mi wejść siatki. Nie w tą stronę. Nie w tą stronę. O. Tak. Poszłeś czy nie? Ale śmignął, dobra. No to jest fajny dzień. Co za wiatr cholerny.
Ach, nie wciął się, ale było wyjście. Czyżby się przesunął wyżej? No. A, aj, kurwa, szczupak mi opierdolił, kurwa. Big szerszenia, no szlak by trafił, no. Kurwa, nie mam więcej big szerszenia. Dopiero robię. Fucking shit. Dupa. Kończę łowienie na dzisiaj. Całkiem fajny wypad. Fajne rybki złowione. Niestety szczupak zrobił mi szkodę. Big szerszenia e, obciął. Tak bywa rzadko, bo rzadko, ale tak bywa. Ja wracam do domku, spróbuję coś z tego zmontować. I już teraz zapraszam do oglądania kolejnych filmików z nadrzeki, jak i zapraszam do poprzednich filmików. Tam też sporo się działo, a więc zapraszam, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a na tysiąc subskrypcji tak mam fajny pomysł, zobaczę co wy na to. <clears throat> Propozycja na początku filmu, zobaczę co wy na to. Może, może też coś fajnego się uda nakręcić. Pozdrawiam serdecznie, cześć!